Cześć, witajcie w pierwszym odcinku serii Minecraft. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak będzie ta seria wyglądać i gdzie się pojawiłem na mapie. Jak możecie zauważyć, jestem już na nowym biomie, który niedawno został wprowadzony. No, biom to nie wiem, jak to się nazywa, ale jakieś góry śnieżne. I mamy pokazane również bagna, pustynię oraz jakieś tam niziny z górami bez śniegu. Natomiast tu mamy, nie wiem, jak to nazwać, dolinę górską oraz las po prawej stronie, jak możecie dobrze zobaczyć w rogu. Jeżeli przełożę tam kątem, tam lekko to widać wszystko dokładnie. Używam paczki tekstur, paczka zasobów tak zwana, ona się nazywa Ozo. Na razie to będę chciał to prowadzić właśnie jako taką serię z poradnikami dla początkujących graczy. Zrespawnowałem się na górze. Dobra, no to idziemy na dół, trzeba jakoś zejść. Może tędy się uda. Na początek trzeba zrobić drewno, jak na początku bywa, ponieważ jest podstawa. Nie przykryte. Na modach dobra, używam modów. Lubię w ogóle gry. Twórcy dodają aktualizację, więc nawet to gra teraz z tego co gram obecnie na snapshocie trzynaście cztery B, jakoś trzynasty tydzień, czterdziesta ósma wersja. Takiego. Jak widzicie, zamarzła woda tu w tej części. Możemy sobie zniszczyć. E, dobra, tak mamy drewno już. Zróbmy sobie workbencha, czyli stół rzemieślniczy. Musimy zrobić jakieś patyki. Mamy osiem patyków, które nam starczy na sam początek. Robimy kilof, kopiemy drewno, kopiemy kamień. Znajdziemy szybciutko trzy klocki. O, trochę dwuznacznie to zabrzmiało, ale wykopujemy kamień. osiem klocków nam powinno starczyć. Właśnie zrobimy sobie kamienny kilof.
Miecz. I na razie to chyba wszystko nam się przyda. Kupimy sobie węgiel na sam początek. Dobrze by było, jakbyśmy znaleźli te owce, abyśmy nie musieli przeżywać tej pierwszej nocy tam, nie wiem, czy to jest dwanaście minut, coś koło tego chyba. I od razu będziemy mogli przejść do następnego dnia, będziemy mogli budować jakieś podstawy domku, albo podróżować dalej w poszukiwaniu tego domku. Ważne, abyśmy nie spotkali dużej ilości potworów pierwszego dnia, ponieważ możemy mieć problem. Jeżeli zostaniemy na powierzchni, to nie sądzę, abyśmy przeżyli tą pierwszą noc. Musimy się schować albo do jakiegoś e, gniazdka naszego. E, mówiąc o gniazdku, mam na myśli jakąś gliniankę, mm, jakąś dziurę w skale, coś w takiego stylu, w takim stylu. Mm, krowy na razie nie musimy zabijać. Dopiero później, jak będę miał jakieś trzy czwarte jedzenia, wtedy mogę myśleć nad zabijaniem krów. Teraz muszę się skupić na przetrwaniu, czyli na zdobyciu e, ilości drewna odpowiedniej, znalezieniu kilku owiec. Dwa. Mm. No tak, z tego co widzę, widoki mamy super, naprawdę bardzo dobre. Myślę, że tu zostanę. Niby są góry, które są ośnieżone, czyli nie będzie tam za dużo pod nimi surowców, ale zobaczcie, jaki mamy teren po prostu wyśmienity do kopania. Dziury na pewno się znajdą. No, zobaczcie, jak to wygląda po prostu przepięknie ten teren. Las się po prostu wydłuża. Góry bardzo ładne, stanowią element krajobrazu. Może właśnie tu, gdzie mam ten lasek, będę budował swój domek. Domek. No, chcę budować willę, jak to na mnie przystało. Ale zajmijmy się owcami na sam początek. Tak, tu nie było owiec. Trzeba pójść na drugą stronę. To tu dużo. Jeżeli nie znajdę tam owiec, muszę niestety, ale poszukać trochę drewna, wyciąć go i wykopać jakąś gliniankę. Może zejdziemy pod ziemię. Niestety, ale nie ma owiec.
W tym odcinku na pewno pokażę, będę się starał pierwszy dzień, noc. Jeżeli uda mi się znaleźć owce, to zasnę sobie, jeżeli nie, to w drugim odcinku możecie liczyć, że pokażę wam owce. Czyli nie owce, kopalnię, jak przeżyć tą drugą noc bez owiec, bez tej wełny, która tam jest. Jak możecie zobaczyć, tu obok mojego kursora znajdują się fioletowe elementy. Są to kwiaty, które dodali twórcy w jednej z wersji jeden siedem jeden, coś takiego mi się wydaje, przynajmniej. Dobra, no i mamy te owce, udało mi się znaleźć. Tu mamy teren pustynny, biom pustynny. Też nie wiem, co to jest. Czy to są kaktusy, czy bambusy. Nie, bambusy jednak. Bardzo mi się podobają w tym generatorze, to są raczej bugi, latające takie elementy stałe. Przydałoby się znaleźć słońce, ponieważ nie wiem, czy dzień zachodzi, czy dopiero wschodzi. Ale znając to nie moje szczęście, to już koniec tego dnia. Hmm. Czyli tak, musimy sobie znaleźć jakiś no drewienko. Tu nam się przyda. No, zachodzi słońce, więc trzeba dać gliniankę. Na razie sobie kilofem wykopnę, ponieważ jest szybciej niż ręką, z tego co mi się wydaje. Żeby zrobić pochodnie, musimy użyć jednego patyka, jeden węgiel w takiej kolejności. No i wziąłem pochodnie. Żeby nic tam nie weszło, zakupujemy wejście. Robimy jakieś takie pomieszczenie trzy na trzy na dwa. trzy szerokość, trzy długość, dwa wysokość. Nasza postać ma wielkość dwóch klocków. Mm, więc spokojnie nam tyle starczy. Natomiast w domku ja będę starał się e, robić większe te przestrzenie między głowami, może na cztery. No tu już jak widzicie jest odgłos jakby trawy niż ten. Tu mamy ziemię, tu mamy trawę. No i dobra. To już jest nasz pierwszy dzień. Z tego co widzę niestety. Noc zachodzi. Jeżeli byście nie przetrwali tej nocy, to znaczy nie znaleźli trzy wełny, to zróbcie jakieś takie przejście w dół. Pokażę wam. Po prostu robicie schodki sobie na samym dół. Tam jeżeli znajdziecie jakieś surowce, zbieracie ich. Jeżeli nie, to macie dużo kamienia, żeby wybudować jakiś piecyk, coś takiego. I możecie dalej iść w przygodę. No i takie kopiecie tu jeszcze dwa klocki. Pochodnie co ileś tam klocków stawiamy. No i pamiętajcie zasadę, żeby no, żeby były takie schodki. Zawsze. Dwa na dwa kopiemy dziurę. I tak to powinno wyglądać. Dobra, to ja idę spać. Dzięki za oglądanie. Cześć.